Posypało, przymroziło i całe nasze wędkarskie plany spierdoliło.
O Boże, przeklął, a my z Grzegorzem na galowo.
I generalnie siedzi mi tak z tyłu bani, że jest jeszcze jedna rzecz, którą muszę zrobić w tym roku. A jak już mamy ten śnieg i mróz, to jest taki sygnał. Święta idą. A skoro idą święta, to wpadłem na pomysł, że to jest właśnie najlepszy okres, żeby dodać Wam dość specyficzny materiał.
What mądrze mówisz?
Nietypowy, ale mimo wszystko powiązany z wędkarstwem. I będzie to dzisiaj, uwaga, gotowanie zupki rybnej. Zupki rybnej, która nazywa się uszka. I nazywamy to firmówką Michała.
Bardzo dziwna koncepcja, na pewno oszczędnościowa, ale czy smaczna i czy należy to jeść?
W tym wypadku osoby zainteresowane tematem zapraszam do kuchni. A osobom, które mają na to wylane, mogę powiedzieć co najwyżej. Zdrowych, wesołych i do siego roku. Także panie, jeszcze jedna 70 ma wyjechać za chwilę, tak? Dogadane? Idę do Michała zobaczyć, jak się zupę robi. No to będzie zupka.
Będzie zupka. Tak. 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 No jak chcecie, to tego można pociąć na kawałki. To huwo. Raz, dwa, trzy, cztery. Відріжеш голови.
No proszę.
Wiesz, co to jest?
A jak już po hiszpańsku opisane, to całkiem nie wiem, a wygląda trochę, właśnie chciałem powiedzieć, wygląda trochę jak ziarna pęczaku.
No, to jest pęczak.
Macaroni, cannelloni, pepperoni, eccola per me.
Zupa Michała. <laughs> Ziele angielskie?
Nie.
Pieprz?
Pieprz czarny.
A w kulkach.
Tak. A później będzie tak, milion.
O, to już też nie wiem, co to jest.
Sól.
A, tylko sprytne pudełko. Trochę soli. Mhm.
Ja to sobie zawsze przygotuję. I najpierw widziałeś, co rzuciłem, nie?
No.
O, i później pokażę, jak ja rzucam ryby.
No słyszałem, że tu jest taki specjalny sposób, bo ojciec mi już kilka razy opowiadał, jak tu dodać rybę do tego wszystkiego.
Tak. Mięso, jakie będzie do zjedzenia, będzie czyste, wyczyszczone, wymyte, a głowy z łuską tylko żaberka wyrzucam, bo oni gorczą, zupa będzie gorzka taka.
A. No, były pokaleczone, że tak spojrzałem, że bebechy pokaleczone, czyli tarło już było.
Oni już nawet odchorowali, bo biorą. Bo szczupak jest sandacz, jak choruje, on nie będzie brać nic. To już jest. To już gotowe. Poczekam na tą rybę, kiedy przyjedzie.
O! Coś tu idzie.
A to trzeba było... Zaraz ja tobie dam drugi.
Kurwa.
Widzisz?
A.
Wiesz, co to jest, nie?
Wygląda jak pielucha tetrowa, taka...
Bandaż!
No. Lniany bandaż.
No.
Boże, czy ty to widzisz?
I w to zawijesz.
Zaraz zobaczysz.
No, zawiązać. I same głowy. I do gara.
I dobra. I tyle.
I czekamy.
I czekamy. Chociaż z pół godziny, dopóki się to nie zgotuje.
To zakładam, że pół godziny i warzywka, pietruszka, koperek i będzie zupka jak się patrzy.
A później to wszystko. Tak, to jak...
A few moments later.
Uuu. I pietrucha. A, całe takie. Myślałem, że to siekane będzie. Aha. A tam to wyciągasz.
To dla nawaru, żeby puściło ten zapach, smak, to wszystko.
A reszta...
Wyrzuci.
No ale pachnie.
No. I zawsze eksperymenty, eksperymenty, eksperymenty. To tak, to tak, to tak, to tak. Ja wiem, może z 5 albo 6 lat jeździłem i eksperymentowałem. To tu, to dodaję, to dodaję, to dodaję.
Żubr, bóbr, kurwa, łoś, lis, wilk, kuna, koń.
Zapach.
No.
O tu, widzisz? Para idzie.
Już zagotowane. Rosołek. No. Barwa taka zielonkawa teraz od tej włoszczyzny całej.
Tak.
No, elegancko.
Tak, które to jest? Bo ja telefon rzuciłem tam.
16:27.
Jeszcze 3 minuty.
Zielewek. No, gorące, nie?
Ciężkie. Nie jest gorące. Tylko ciężkie.
No.
Dobra.
I teraz
Tak.
marchew i pyra.
Dobra.
I cebula jeszcze zostaje, widzę.
A cebula do końca została.
I on by kapkał.
To jest koper suszony.
Ale suszony.
Tak.
Czyli ten pójdzie w dół.
Tak, ten pójdzie w dół, a nada smaku, a ten da, to jest pietruszka suszona.
Nada jeszcze więcej smaku. No proszę.
Perychil.
Benny Hill. To pieprz będzie, nie?
Tak.
Też minimalnie.
Tak, bo później każdy sobie to już i do soli, i...
O, cała tuszka ze szczupaka.
O, dzięki. Ile nas jest? 7, tak? Nas dwóch, was dwóch, was trzech, to jest 5 i dwa ty, 7.
O, nas jest trzech. No.
Ile kurwa?
I tu jeszcze cały ten wlezie.
I to ile teraz będzie musiało jeszcze stać?
5 minut.
5 minut tylko.
Więcej nie potrzebno dla ryby. No jak się zagotuje, 5 minut się gotuje i tyle. Wiesz, co to jest?
Kostki rosołowe.
Galina Blanka. Galina Blanka.
A to mi nic nie mówi.
Ale mięso
To nic, ty też trochę tam poodpoczywaj.
świni.
A, że wieprzowe.
Wieprzowe.
Przejdź się troszkę na spacerek.
3 sztuki na taki garnek, więcej nie potrzeba.
O, gorzoła do zupy.
No to za dużo. Pół z tego.
Pewnie, ale już pachnie.
Czujesz już?
No. I ziele.
2 minuty.
2 minuty.
Grywanie ten.
No ja sobie lubię ostrzejsze.
A nie, ale lubisz szybeczkę soli.
Faktycznie on ni chuja nie umie tego zrobić.
Co powiedziałeś?
Powiem ci, no jest prima sort, nie?
Bardzo dobre. Ale ja próbowałem w domu to podrobić.
Ja tak myślę, że jest niedobre. Nie jedzcie, nie jedzcie, ja zjem.
To nie, bo to jest na świeżym powietrzu inaczej robione, rozumiesz? Za pieruna w domu ci takie nie wyjdzie.
No właśnie ci nie wyszło.
No nie wyszło. Bo ja to próbowałem to u Sławka nawet zrobić. Nie wyszło tak.
A to tylko Michał umie, no jak to tak?
Czemu nie?
W domu nie jest to, to jest te świeże powietrze, tu to jest najlepszy dodatek.
Świeże powietrze jak świeże powietrze, a u mnie powietrze zatrute, bo teściowa w pobliżu łazi. <laughs>
Widzisz?
Wszystko poszło.
Wszystko poszło.